Proszę Państwa, w czasach, kiedy nie możemy fizycznie być w Galerii Sztuki, yy, chciałbym yy, przypomnieć wystawę, która od czternastego lutego znajduje się w Galerii A Starogardzkiego Centrum Kultury. Jest to wystawa plakatu Martyny Pazera, starogardzianki. I chciałbym się skupić na jednym plakacie, akurat plakacie, który dotyczy Starogardu i w sposób bardzo lakoniczny i komiczny pokazuje pewne sytuacje. Autorka jest niesamowitą, obserwa-, obserwuje całość naszego miasta i zmienia to w formę taką graficzną. Zacznijmy od samego, od samej nazwy Kocie i na końcu wie, czyli jak gdyby nazwa kojarzy się z kotami, które są też obecne na tym właśnie plakacie. Zobaczmy, proszę Państwa, patrząc na cały plakat, który pokazuje centrum miasta, zaraz dojdziemy do tego, jest pokazany obszar Starogardzkiego Parku, którego okala wieżyca w formie jak gdyby głowy kota. Oczko, które znajduje się wodne, które znajduje się w parku, jest pokazane jako właśnie oko kota. I zobaczmy, że rozbielenie tego oka, jak gdyby świecącego, pokazuje część miasta. I teraz, jeszcze wcześniej, kiedy można było, przychodziły tu klasy i robiliśmy taki konkurs, żeby odczytać fragmenty miasta. I zobaczmy, proszę Państwa, tutaj jest rynek, pokazany w formie takiej właśnie bardzo lakonicznej, czyli ratusz miejski, serduszko, czyli centrum miasta. Następnie przechodzimy innymi ulicami i dochodzimy do innych rzeczy. Na przykład kosz z zakupami symbolizuje e, centrum handlowe. E, dlaczego są krowy? Dlatego, że jeszcze dwadzieścia lat temu była tam łąka i pasły się rzeczywiście krowy. Obok mamy centrum handlowe Kupiec i znowu pokazują się koty. E, I tak jak autorka mówi, często zauważała, że przy sklepie mięsnym koty żywią się odpadkami. Następnie przechodzą na targ rybny, który się zajmuje, za, znajduje za Carrefourem i znowu mają y, jedzenie jakieś. Także kot jest, y, nawiązując do nazwy Kociewia, bardzo częstym elementem tego plakatu.